Dobra, zacznę mówić. Człowieku, maszynę za mało robią. Zobacz, nie mogę się zmieścić barkami tutaj. Wystaje, nie wiem, co się dzieje. Dobra, witam wszystkich. To sam Robert mówi. Ach, mówię, że maszyny za małe robią, aż Gold Gymie. Ale co tam mówić o małych siłowniach, nie? To jest hardkorowa siłownia. Dzisiaj będziemy ćwiczyć barki i troszkę triceps zrobimy. Trochę zmieniłem teraz trening dzisiaj, bo muszę lecieć trochę na weekend, pokazać się na zawody. Nie będę występował jeszcze. Zaczyna przygotowanie się na mister Olympia. Rozgrzewkę zrobimy i jedziemy z koksem. Taka sprawa. Dobra. Dobra, powoli, powoli, trochę ciężaru dołożymy. trzysta siedemdziesiąt pięć, ale coś tutaj nie gra mi. Ach, człowieku, cała zepsuta maszyna, nic się nie da zrobić. Nie wiem, co jest grane. Trzeba już naprawy. Albo motka. Po rusku trzeba naprawić. Nic nie działa. Co jest grane? O!
Zepsułem. Zaraz wezmę młotkę i naprawię. Człowieku. Trzeba talerza jakiegoś. Inaczej nie będzie. Inaczej nie będzie. Będziemy naprawiać. Goździem. Maszyna trzydzieści lat chyba. Już jest naprawione. A kto będzie chciał wymienić ciężar, to już nie wiem, jak poradzi. Nie mój problem. Dobra. A, coś działa. O! Te żyły wychodzą i wychodzą mi tu. Trzeba schować. Wypadnie zaraz. I będzie lipa.
Co ty robisz?
No jak to co? To moja technika. Taka dołożyć ciężaru trzeba. A! Widzisz? Taka to Ameryka. Nie robi, aż maszyn duży, normalny ciężar założyć. Tak Ameryka. O, tak powinno być. Się napijemy. Zalejemy rakiet fuela. I dalej pakujemy. A co tak lekko tutaj? Zobacz, że cały ciężar się podnosi. Cały?
To nie cały, no jak jest kurwa tak.
To co się stało?
Połowę podnosi.
Jak to jest? O, człowieku. Widzisz? Patrzę. Coś nie gra. O, trochę mój system nie zadziałał dobrze, ale nic. Wszystko gra teraz.
Patrzę, myślałem, że się napiłem rakę w piłę i nic nie czuję, ciężaru już. Cuda. No tu mi się wydaje, że maszyna nie jest tak zrobiona. O, już dobrze teraz. No jest lepiej. Można coś popompować już teraz. Huh. O, dobra. Wystarczy ściągnąć mój wynalazek. Co takie bajki?
O krasnoludkach bajkę mi powiedz.
<laughs> Słuchajcie, żadnej bajki nie ma. Nie ma upierdalania się. Nie ma czasu na pierdoły. Musimy pochować. Później pójdę na mister Olympia i będę wyglądał jak patyk. Teraz to już wróciłem do formy jak, jak chłop. Podobnie trochę już pod... wyglądam. Trzeba spalić. Nie ma za dużo co palić. Jeszcze diety nie ma. Dieta będzie sześć tygodni przed Olimpią. I będzie hardkorowo. Wtedy, a, druga maszyna. Nie wiem, co oni tu robią. Nie mogę się zmieścić tym. A, zawsze do, dobrze coś zrobić na zmianę. O, człowieku, co to je będzie? Naprawdę, to już ciężka sprawa jest. Chłopie, ciężka sprawa z tym. Nie wiem, co tu będzie. W Ameryce bieda. Stejków nie ma. Taka bieda jak skurczybyk w Ameryce. Ameryka bankrutuje. Koniec. Wszystkie krowy pozdobijali. Tylko ptaki zostali. Małe kurczaczki. Także nie wiadomo, jak to będzie dalej.
Co to za bajki opowiada?
Jak to bajki. Prawda? Będziemy wiewiórki strzelać. Właśnie teraz mamy dużo ganów, będziemy <laughs> wiewiórki, wiewiórki będziemy strzelać i stejki robić. O! Będzie. Następny odcinek to pokażemy, jak idziemy polować po wiewiórki i grille robimy, nie?
Będzie hardkorowo. Zobaczycie, zobaczycie. Dopiero będzie.
Chyba te parapetowe na nowej chacie zrobi.
No. Będzie bal, będzie bal. Wygramy Olimpię, wtedy bal będzie.
To się w tą maszynę to się nie mieści.
Człowieku, mówię ci, o! Aż mi żebra połamie tutaj chyba. Znowu ta żyła mi wychodzi tutaj już. Zobacz. Dobra, jeszcze parę razy zrobimy. Coś może wyjdzie z tym. Odpocząć trochę. Odpocząć trzeba. Uuu. Cyber. Musisz mi wyratować. Ratunku. Ratunku. O! Tak się zapompowałem, że teraz już nie mogę wyjść do tej maszyny. Człowieku, nie żartuję. Co to będzie dalej? Poczekaj.
Przecież zadzwonić po Budziana, niech ci pomoże wyjść.
A. A. Co to za maszyna? That's it. Ostatni co robię, więcej nie robię tu. Teraz nie wyjdę. Uuu. Koniec. Maszyny więcej nie będę robił chyba. Koniec. Spadamy dalej. O! Ten kabel mi się miesza. Człowieku. Koszulkę za mało się zrobiła. Lipa będzie już.
W suszarce ci się skurczyła.
Nie suszarce, ale biceps urósł. Co ty gadasz, głupoty?
To ile masz? sześćdziesiąt pięć?
No, sześćdziesiąt pięć już. Łapa. Zimne, sześćdziesiąt pięć. A jak zapompuję, to pęknie wszystko.
Musimy wpierdalać koksu. Koksu trzeba. Więcej koksu, więcej supli. sześćdziesiąt pięć, zaraz, zaraz dwa będzie.
A,
Tak. Nie ma lipy. Płytki będziemy pakować, zobacz. Tłuszczu mam zero. Zobacz. <laughs> Dobra, nie ma żartów. Trening robimy. A, kurde. Słuchaj. Stejków nie ma, tylko wiewiórki. To trzeba spizgać się więcej koksu teraz. Wiewiórki, tylko wiewiórki. W Ameryce tylko wiewiórki została. Ale też nie wiadomo, wiesz.
to mam dla ciebie niespodziankę.
Tak.
Zobacz w reklamówce.
Co ty tam masz? A co ty rzucasz do mojego worku tutaj? Jeszcze bomby jakieś pierdoliłby chyba. Wybuchnie mój worek.
To nowe produkty zakontraktowane dla Revenge.
Tak, tak, dla Revenge?
No.
Extreme Labs?
To pokaż, pokaż, co tam ma.
Extreme Labs?
No ale robione dla Revenge, takie chcieli.
O, Ramadex.
Aramadek.
Ramadex. To wysuszysz ci, tylko uszy zostanie. Wysuszysz ci, tylko uszy zostanie. I mięśnie. A co to masz?
A to, to jak będziesz się rzeźbił.
O, na rzeźbie. Na rzeźbie. Dobra. O, co jest dwieście pięćdziesiąt. O, to pięćset. Człowieku.
Też dla Revenge. Będzie robione dla Revenge.
Prawdziwy koks. Koks, prawdziwy koks. Musimy skoksować się, kurde. Dobra, schowam, bo ktoś podpierdoli jeszcze nam. A tutaj wódka. Wódka. Dopiero po treningu schowam. <laughs> Nie ma żadnej wódki. Nie ma żadnego picia, pamiętajcie. Trzeba ciężary napierdalać, a nie pić po kątach. Dobra. Idziemy teraz, robimy na tył.
Kręć szybciej, bo już mi się barki od trzymania aparatu spompowały.
To nie potrzebujesz treningu, widzisz. Filmujesz od razu, trening masz. Widzisz jak dobrze? O, pompa jest. Pompa jest. A lipy nie ma. Nikt nie widzi, nikt nie widzi. To tak mocno zaklejony. Co to mamy? Co tu jakiś kondony czy coś tutaj?
Tampony, kurwa.
Ja pierniczę, zobacz! A! Prezenty! A!
Pokaż, co tam masz.
Kurde, jakiś niebieski. Niebieski. Ja pierniczę. Będziemy koksować teraz. Niebieskie.
No. Ej, nie łyk.
Co? Co mówisz?
To nie dla dzieciaków.
No, nie wiem, ja nic nie wiem, ja włożyłem z powrotem tu. Dobra, weź sobie. Aha, aha. Dobra. To mamy. A poczekaj, nie włożyłem tego kondonu. Z powrotem tutaj. Masz tutaj. Sprzedaż jak nowy. <laughs> Sprzedaż jak nowiutki będzie, zobacz. Nikt nie zobaczy, że tu parę zjadłem. Nie, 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 ja tylko patrzyłem. Jak nowy, zobacz. Wszystko gra. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Teraz to siły będzie. Uuu. Się napijemy.
Co, podoba ci się, co?
Co się podoba? Świeci się jak psu jajca. Na wiosce. Dworniaszka gdzie lata na wiosce. Tak się świeci. Troszkę mnie nie gra. Za dużo świeci się, podejrzany jest. Podejrzany.
<laughs> Make-up, make-up. Dobra, chłopaki. Dzisiaj starczy treningu, troszeczkę barki tylko zrobiliśmy. I słuchajcie, nie ma upierdalania się, już tam wystarczy na te wakacje. Wakacje się skończą. Zaraz. Raz, dwa. Dla mnie to co? Wakacje się skończyli. Muszę przygotować się do Olimpii, a wy sobie na plaży tam leżycie. Jaja do góry i spokojnie. Pamiętajcie, trzeba masę pakować już na następny rok. Chodźcie na forum tam i trzeba zakupić suple, żeby była ta masa. Właśnie jak mówiłem, stejki się skończyło w Ameryce, muszę do Polski przyjechać. <laughs> I jedna rzecz jeszcze. Nie zapominajcie o konkursie. Kto wygra na forum na mister Olympia. Już zostało tylko sześć tygodni. I będziemy wybierać. Ten, kto wygra, będzie miał treningi ze mną. I na pewno zabiorę gdzieś na dobre laski tam, Las Vegas, nie? Amerykański. <laughs> Tak będzie. Na pewno będę występował, będziecie dostęp do samego, do samych zawodów pójść. Jest taka sprawa. No co tam więcej będę gadał? Trzeba więcej robić, mniej gadać. Trzymajcie się z Imperium Sportu i ze mną i proszę oglądać filmiki. Siła! Na razie. Dobra.
Co tam masz?
A, dobra. Musimy jechać, jechać. Słuchaj, co mam? Nic nie widzę. Potrzebuję latarki. Latarki.
Latarkę chcesz?
No.
Masz. Masz super latarkę.
Daj latarki. O, człowieku. Coś tutaj mam. Już mam tutaj. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. Czekaj. Czekaj. Coś tu mamy. Człowieku. Wszędzie rozpierdolone wszystko. Co tu mamy?
Co to nowe? Jak, jakieś nowe kapsułki, nie?
Nowe kapsułki. Nowe kapsułki mamy. O, widzisz? Jak się świeci. pięćdziesiąty kaliber, kurde.
A z takim pójdziemy wiewiórki strzelić teraz.
Ty nie mów, bo się ci z kółka wiewiórek się obrażą.
Cicho. Pięćdziesiąty, widzisz? Magnum pięćdziesiąt. Magazyna. Widzicie, kurde. Mamy magazyna. Widzisz? Załadujemy, kurde. Na maksa.
Desert Eagle na wiewiórki.
No.
Pięćdziesiąta.
Załadujemy, kurde. O, gotowy. Gotowy jest. Wiewiórki zapierdolimy teraz. Ale nie wiem, czy coś zostanie z tej wiewiórki z takim. Nie mam pojęcia. Wiesz? No musimy próbować. Ale to będzie dopiero ostatnim... Nie ostatnim. <laughs> Następnym odcinku. Także musicie czekać. Nie ma lipy, ja spadam. Dobra.
Pokaż te kapsułki. Pokaż te kapsułki.
Nie ma lipy, załadujemy. Tak to wygląda. A to specjalny. Jak pierdolnie, to od razu wybuchnie wszystko. Widzisz, jaka końcówka? Tak to jest.
Kurna, w twojej wielkiej łapy to się małe wydają.
Hardkorowo. Tak? Hardkorowe. Dobra, zgasić światło i spadamy. Zobaczcie, tu mamy jeszcze parę granat mamy. Granaty jeszcze mamy, ale nie będę pokazywał teraz. Dobra. Jedź, jeść. Starczy. Starczy tutaj. Patrzysz na mojego troka tu. Dobra.